Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym podcaście. Mam nadzieję, że będzie miło i przyjemnie. Mam prawo chyba trochę w taki sposób do tego podchodzić, ponieważ już zaczęliście do mnie pisać. To jest bardzo miłe. Czasem zdarzają się i z największą przyjemnością to czytam wiadomości prywatne. Jeżeli ktoś tak woli, to proszę bardzo. Staram się je wszystkie czytać i jeżeli tylko będę mogła, to oczywiście będę na nie odpowiadała. A jeżeli nie będę mogła bezpośrednio odpowiedzieć, to je będę skrupulatnie zapisywała i będę tutaj właśnie podczas podcastów na te wszystkie Wasze wątpliwości, pytania i zagadnienia odpowiadała. A więc dzisiejszy podcast będzie o mojej pracy, bo czasami zadają mi ludzie pytanie, jak pracują projektanci. No, szczerze mówiąc, jest to dla mnie pytanie kłopotliwe, bo ja nie wiem, jak pracują projektanci. Ja mogę powiedzieć, jak ja pracuję. A więc pracuję w taki sposób, że mam swoją pracownię. W tej pracowni oczywiście poza mną są panie krawcowe. Są materiały, które z podniesioną przyłbicą mogę powiedzieć, że są piękne, ponieważ do jakości tych materiałów, wzornictwa i stylu przywiązuję dużą wagę. Od wielu lat współpracuję z różnymi osobami, które mi te materiały przywożą, proponują i od których je kupuję. Są również dodatki, właściwie różnego rodzaju te dodatki. Są dodatki w sensie nici, guzików, zamków, suwaków i właściwie mam taki nadzwyczajny zapas tych różnych rzeczy, że właściwie moja praca jest, powiedziałabym, z takim dość dużym rozmachem, dlatego że klientki, które do mnie przychodzą, jak ja im proponuję różne rzeczy, to nie mam do wyboru jednego czy dwóch materiałów, czy nie mam do wyboru jednego rodzaju guzików albo innych przepięknych haftek i tak dalej, i tak dalej. Właściwie mogę powiedzieć, że ta moja pracownia to jest absolutnie pracownia rzemieślnicza. Jest to rodzaj manufaktury, bo mnóstwo rzeczy robimy ręcznie. I właściwie mówiąc i charakteryzując tę moją pracę tak bardzo ogólnie i chyba w pewnym sensie powierzchownie, mogę powiedzieć, że ta moja pracownia i moja praca dedykowana jest osobom wymagającym, czyli takim osobom, które poszukują jednostkowych ubrań, bo takie właśnie robię. Czyli jeżeli do mnie przychodzi klientka, zakładamy, że jest to klientka, która do mnie przychodzi po raz pierwszy, Trochę z nią rozmawiam, muszę ją poznać, musimy jakby poczuć własną chemię, własną aurę, bo to jest niezwykle ważne, że to, co ona do mnie mówi, ja odbieram i odwrotnie, czyli że nadajemy gdzieś na podobnych falach i się gdzieś spotykamy w pół słowa, bo uważam, że przy ubraniu, które coś ma wyrażać, ma to ogromne znaczenie. Oczywiście zdarzają się sytuacje i one się zdarzają dość często, że ktoś do mnie przychodzi po ubrania konkretne. Ktoś potrzebuje płaszcz, czy garnitur, czy marynarkę, sukienkę i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście taką usługę realizuję i realizujemy. Ale zdarzają się klientki, które przychodzą po coś więcej. Czyli są w sytuacji, które zmieniają coś w swoim życiu. Różne są sytuacje, które one uznają za zmianę w swoim życiu. A ta zmiana zwykle polega również na tym, że zmieniają swój albo styl, albo chcą zmienić swój styl. Ja wtedy przyglądam się temu i właściwie zadaję takie podstawowe pytanie: a co pani chce tym ubraniem osiągnąć? Są bardzo różne odpowiedzi. Niektóre kobiety chcą się bardziej pokazać, niektóre chcą wręcz przeciwnie, się schować. Niektóre chcą pokazać swoją erotykę, niektóre chcą być bardzo powściągliwe, a jeszcze inne chcą pokazać swój bardzo poważny profesjonalizm. I tak dalej, i tak dalej. Każda kobieta ma własny punkt odniesienia i własną sferę emocji. I wtedy pracujemy w tym kierunku, czyli tak dobieram jej materiały, tak dobieram jej fason, żeby wszystkie jej te pragnienia i potrzeby zaspokoić. I właściwie to jest dla mnie największa frajda, ale nie chodzi mi o to, że przychodzi klientka i ona mi robi przyjemność, bo to ja do tego podchodzę profesjonalnie, tu nie chodzi o moją przyjemność. Frajda polega na czym innym. Frajda polega na tym, że zaczynam uczestniczyć w pewnej sytuacji jej życiowej. Ona mnie dopuszcza do tej sytuacji życiowej i wspólnie, w sposób ewolucyjny stąpamy sobie, ona sobie idzie, a ja obok niej. Staram się, żeby ona zawsze miała poczucie bezpieczeństwa, że nie przyspieszę czegoś. I to jest właśnie to, co daje mi wielką satysfakcję zawodową, bo przyznam, że u mnie nie ma skuchy. Powiem Wam dlaczego. To nie wynika z mojej buty czy jakiegoś nadmiernego patosu. Wynika to z tego, że ja jestem bardzo uważna na ludzi. Czyli liczę się z tym, co człowiek mówi.
Nie znaczy to, że wszyscy, którzy do mnie przychodzą, albo się znają na tym, na ubiorze, albo powinni się znać. Oni się nie powinni, oni się znają na swoich rzeczach. Ja jestem od tego, żeby dać im taki rodzaj usługi, żeby były absolutnie z tego usatysfakcjonowane. Mam raczej na myśli to, że idąc krok w krok, ja widzę, jak kobieta zmienia swój styl, jak się otwiera, jak zyskuje kobiecość pod warunkiem, że ona gdzieś została, ta kobiecość stłamszona. Jak ona pięknie rozkwita w tej kobiecości. Ja widziałam tak dużo nadzwyczajnych, spektakularnych przemian, które się dzieją, że to naprawdę wygląda jak jakiś w ogóle niezwykły cud. Kobiety chudną, idą do fryzjera, zmieniają fryzury, zmieniają kolory włosów. Po prostu zaczynają osiągać jakąś nadzwyczajną taką moc kobiecą, która sprawia, że otrzymują albo wykrzesują z siebie to poczucie wartości. I to poczucie wartości absolutnie ma związek z ubraniem, które ja dla niej robię, ja dla niej projektuję. Bo tak jak mówię, że słucham tego, co ona mówi, nawet słucham tego, czego ona czasem nie mówi, bo przyglądam się, jak chodzi, jak siedzi, jaką ma minę, jak trzyma głowę, czy nisko, czy wysoko, czy gestykuluje, czy nie gestykuluje. To są wszystko sygnały dla mnie, jak stworzyć ubranie na miarę właśnie jej zarówno sylwetki, jak i jej osobowości. To ze sobą absolutnie ma związek i ze sobą współgra. Każda kobieta jest inna, każda kobieta czego innego potrzebuje, ale powiedziałabym jeszcze taką rzecz, że nie wiem, czy to się dzieje za pierwszym razem, nawet nie, wiem, to się nie dzieje za pierwszym razem, ale dzieje się powiedzmy za drugim, trzecim, jeżeli kobieta do mnie wraca, jeżeli klientka do mnie wraca, czyli mam na myśli to, nie zawsze tak jest, ale jest bardzo często, że wracają, bo gdzieś zyskujemy wzajemne zaufanie i ona wie, że ja jej nie przerabiam na siłę. Czyli myślę o tym, i to jest absolutnie też moja zasada zawodowa, że nie zgadzam się, nawet gdyby chciała, to nie zgadzam się na to, żebym na raz zrobiła jej na przykład całą szafę ubrań, bo ona zmienia garderobę. Są czasami takie prośby, ale ja tego nie robię, bo wrócę do tego, co powiedziałam czas temu jakiś. Musimy się poznać. Musimy wspólnie zobaczyć, czy to nasze DNA gdzieś się ze sobą spotkało, czy ta energia jest wspólna, czy to ubranie, które dla niej robię, jest ubraniem dla niej wystarczającym i satysfakcjonującym ją. I dopiero wtedy można krok za krokiem robić różne inne rzeczy. I uważam, że to wtedy jest stabilne i ma szansę na powodzenie.
Bardzo dużo jest takich sytuacji. Ja znam jeszcze taką sytuację, przypomniała mi się sytuacja sprzed kilku, właściwie 2 miesięcy. Przyszła do mnie klientka, która zamówiła u mnie płaszcz. To była taka bardzo wczesna wiosna, właściwie koniec zimy. I przyszła i mówi, że no tam oglądała różne moje projekty, słuchała różnych rzeczy, które ja robię. Widziała też, ma też swoją koleżankę, która się od pewnego czasu u mnie ubiera i postanowiła u mnie ten płaszcz sobie zamówić. Zamówiła naprawdę bardzo fajny, klasyczny płaszcz, w którym wyglądała pięknie. Nie było w nim jakby nadzwyczajnego stylu, powiedziałabym, ekstrawaganckiego, poza klasyką i poza tym, że ten płaszcz był w kratę. No ale cóż, krata przecież nie jest jakąś nadzwyczajną ekstrawagancją. I zauważyłam, że przychodząc do mnie kolejnym razem, ona nie jest w tym płaszczu, tylko jest w jakichś swoich kurtkach, w których chodziła dotychczas. No i właściwie po pewnym czasie postanowiłam ją o to zapytać, dlaczego nie nosi tego płaszcza. I ona mi odpowiedziała, że on na razie wisi w dla niej widocznym miejscu i ona, żeby siebie nie przymuszać do czegokolwiek, na razie na niego patrzy. Czyli ja wtedy zrozumiałam, że to, co nawet dla mnie jest rzeczą bardzo oczywistą, klasyczną i bez żadnego cienia nawet ekstrawagancji, dla osoby, która wkracza w nowy design, może być na tyle spektakularny, że ona musi przywyknąć do tego, żeby się ubrać. Właśnie w to nowe ubranie. Ileś tam wisiał, wcale nie tak długo, i po pewnym czasie ona zaczęła go nosić i powiedziała do mnie, że ona nie miała bardziej przyjaznego ubrania niż ten płaszcz. Ale myślę, że dlatego tak mogła powiedzieć, bo ten płaszcz został uszyty na miarę jej aktualnej sytuacji. No oczywiście nie mówiąc już o tym, właściwie mówiąc w pierwszej kolejności, na miarę jej sylwetki, osobowości, no ale i właśnie tego czasu, w którym ten płaszcz został dla niej uszyty. I takich przykładów właściwie mogłabym Wam podawać mnóstwo. Przede wszystkim powiedziałabym jeszcze, nie poganiajcie się za bardzo. To znaczy nie kupujcie przede wszystkim ubrań, które są nie dla Was. Każde ubranie ma własnego adresata. Patrzcie na ubranie pod kątem tylko i wyłącznie swojego pryzmatu i swoich filtrów. Bo to, że ma koleżanka takie ubranie, to akurat może pasować do niej. Natomiast niekoniecznie musi pasować do Ciebie. Powiem jeszcze tak, że a drugą moją radą jest to, że nie myślcie sobie, że to, co osiągnęliście jakby w swojej wiedzy 5, 10 czy nawet 15, 20 lat temu na temat kolorów obowiązuje przez całe życie, bo nie obowiązuje przez całe życie. Ponieważ zmienia się cera, zmieniają się włosy, zmieniają Wam się kolory włosów, bo zmieniacie ten kolor włosów. Zmienia się typ sylwetki. Niektóre kobiety chudną, niektóre troszkę tyją. Proporcje się zmieniają. Dla mnie proporcja to jest kolejny absolutnie mój bzik, bo uważam, żeby ubranie zrobić, to proporcje są przede wszystkim w pierwszym szeregu właściwie dobranego już tego ubrania na miarę. I jeżeli pozwolicie sobie na to, żeby te ubrania też, nie wiem, w jakiś sposób były w takim szerokim spektrum, żeby nie było tak, że na przykład dobrze się czuję tylko w beżach, albo dobrze się czuję tylko w zimnych kolorach, albo w ciepłych, albo jakoś inaczej. Co jakiś czas po prostu pozwólcie sobie na to, żeby albo przymierzyć jakieś rzeczy inne, w innych kolorach, po prostu rozszerzać tą gamę kolorystyczną, rozszerzać też ubrania, które nosicie, styl pewnych ubrań. To wtedy naprawdę kobiety czują się nadzwyczajnie, bo najgorsza w życiu jest rutyna. Ubraniem też można podkreślać własną rutynę, rutynę swojego życia. Ciągle tak samo, ciągle tak samo. I nie ma w tym fanu, nie ma w tym odświętnej sytuacji, nie ma w tym niczego takiego, co by spowodowało, że jak się rano ubierasz, to ci się chce fajnie wyglądać. Właśnie to jest niezwykle ważne, żeby ubiór was niósł, bo tak ma być. Ubiór coś znaczy, ubiór ma manifestować to, jakie jesteście, do czego zmierzacie, co chcecie określić, co chcecie powiedzieć. Ubiór to jest taki pewien, co by to nie miało znaczyć, mundur w takim najlepszym tego znaczeniu, który jak jest przeistoczony w drugą skórę, ale drugą skórę związaną z sylwetką, osobowością, jakością, to wtedy gra do tej bramki, gdzie wy jesteście najlepszymi bramkarzami świata. I do tego was zachęcam, bo uważam, że ubranie zrobione specjalnie dla was, wcale ich nie musi być dużo, jest ubraniem, które spełnia wasze marzenia, zasady, macie poczucie wartości, dobrze się siedzi, dobrze się staje i tak dalej. Ja kiedyś opowiem wam o mojej klientce, jak będzie ku temu okazja i pretekst, która Zawsze miała problem z posiadaniem sukienki, bo mówiła, że ona nie lubi sukienek, źle się czuje w sukienkach. I gdy ją zapytałam, kiedy miała ostatni raz sukienkę, a była osobą już dojrzałą, to powiedziała, że jak szła do komunii. No więc właściwie to mówiąc szczerze, oczywiście jej tego nie powiedziałam, ale już po latach my jesteśmy w dużej przyjaźni, więc jak nawet tego słucha, to mi to wybaczy. Nie miała szansy wiedzieć, czy ona lubi sukienki, czy nie lubi, bo ich po prostu nie nosiła. I jak zaczęła nosić, to na punkcie tych sukienek absolutnie oszalała. Ale powiem Wam jeszcze, jaka była konsekwencja tego. Ona się zmieniła w sensie osobowości, bo wiecie o tym, że w sukienkach się inaczej chodzi, inaczej się siedzi, że sukienka bardzo dyscyplinuje. Ale na tym zakończę jakby to, bo to już jest temat innego podcastu, o którym oczywiście powiem, bo sukienki to jest moja wielka miłość i uważam, że sukienka to jest coś więcej niż ubranie. <clears throat> I powiem o tym Wam przy innej okazji. A teraz tak, zapraszam Was serdecznie do Instagramu. Macie link pod podcastem. Oglądajcie ilustracje, które są zawarte w zdjęciach, bo tam oczywiście wszystko to, o czym teraz mówię, ilustruję, pokazuję. I pokazuję różne oblicza mojej pracy, bo chcę, żeby ta praca była dla Was absolutnie zrozumiała. A jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, to z największą przyjemnością będę na to odpowiadała. Piszcie po prostu w komentarzu. Do miłego. Dziękuję.